Przez dwa dni przedszkolaki z Gromnika występowały w Gminnym Ośrodku Kultury z okazji Dnia Mamy i Taty. Na tę okazję dzieci pod okiem nauczycieli przygotowały uroczysty program artystyczny. Zaprezentowały w nim swoje umiejętności wokalne, taneczne oraz aktorskie.
Jak zwykle Dzień Mamy i Taty podzieliliśmy na dwa dni. W pierwszym dniu wystąpiły grupy najstarsze, że tak powiem, bo grupa pani Beatki Matuszewskiej, cztero-pięciolatki, oraz grupa pani Kasi Filus, to jest grupa sześciolatków, jest tam parę pięciolatków. Pięknie przygotowały i przedstawienia, i tańce, i piosenki. Był przedstawiony taki na wesoło świat bajek, postacie z bajek wychodziły, piękne były stroje, dzieci pięknie wystąpiły. Świetne przygotowanie, tutaj ukłon dla pań, zarówno i pani Kasia Filus, i pani Beata Matuszewska włożyły bardzo dużo serca, starań i dzieci także piękne były występy. W drugim dniu wystąpiły trzy grupy. Była to grupa najmłodsza, grupa trzy czterolatków przygotowana przez panią Renię Pypeć. Zobaczyliśmy przedstawienie Bal w pokoiku Lal. Panie również tutaj podkręciły taką atmosferę, bo się przebrały również razem z dziećmi, także było na wesoło, ciekawie, żeby tak ośmielić troszeczkę te nasze dzieci małe na scenie. Również w drugim dniu wystąpiła grupa pani Małgosi Górskiej, to są cztero-pięciolatki, przedstawiły pięknie tradycyjnego krakowiaka w naszych strojach oraz grymaśną stokrotkę, oraz grupa najstarsza przygotowana przez panią Anię Szczepańską. Była to grupa pięcio-sześciolatków. Zobaczyliśmy tutaj krainę smerfów oraz taniec taki piłkarski, dlatego że w tej grupie jest bardzo dużo takich fanów piłkarskich.
No, piękna uroczystość, jesteśmy bardzo wzruszeni. Dzieci wspaniale przygotowane, pięknie zaprezentowały swoje wszystkie talenty. No, cudowna akademia.
Niesamowite przeżycie, coś pięknego, zobaczyć pierwszy raz swoje dziecko na scenie. Chyba bardziej my denerwowaliśmy się jak on w dzisiejszym dniu. No i małej też się niesamowicie podobało. No super, po prostu super.
Życzenia, odśpiewanie sto lat oraz wręczenie upominków dla rodziców zakończyło część artystyczną.
Przede wszystkim chciałam podziękować wszystkim dzieciom, które występowały i paniom, które przygotowywały. Natomiast wrażenia nie da się opisać, ponieważ to są przepiękne wystąpienia dzieci.
Chciałbym również podziękować za zaproszenie, bo to są niezapomniane chwile i emocje. A życzyć rodzicom bym chciał, żeby te emocje, które im towarzyszą dzisiaj, jak te dzieci są małe, towarzyszyły im jak najdłużej, czyli do późnej starości i żeby te dzieci im całuski wysyłały jak zawsze, tak dzisiaj.